Zatrzymaj się i oddychaj. Witam Cię w szóstym dniu cyfrowego kalendarza adwentowego, w którym pomagam Ci budować zdrowszą relację z technologią. Dzisiaj chciałam Ci przedstawić technikę oddechową, technikę tak zwaną pudełkową, która pomoże Ci zredukować stres, poprawić koncentrację, wyciszyć się przed snem. Także zapraszam, bo dzisiaj będzie bardzo praktycznie. Usiądź sobie wygodnie i technika polega na tym, że przez cztery sekundy bierzesz wdech. Raz, dwa, trzy, cztery. Cztery sekundy trzymasz. Raz, dwa, trzy, cztery. Cztery sekundy wypuszczasz. Raz, dwa, trzy, cztery. I cztery sekundy trzymasz. Raz, dwa, trzy, cztery. I tą technikę możesz stosować codziennie, powtarzając ten cykl od ośmiu do dziesięciu razy. A już jutro dzień siódmy. Zostań ze mną, żeby nie przegapić.